Vincento, you're fucking crazy.
Siedzę na łóżku i nie mogę spać. Zerkam na zegar, jak robi tik-tak. Chciałbym na scenie zaśpiewać jak ptak, zaśpiewać jak szpak. Chciałbym robić ten jebany trap. Zwrotka na szybko pisana w pociągu. Potem lecimy z ziomalem na podbój. Mam w salonie rzeźbę twojego posągu. Mam tą pościel z jebanego sortu. Chcę wreszcie koniec jebanej pandemii. Życie pieściło tak, że nikt nie wierzył. Spaliłem więcej niż ludzi na ziemi. Ej, nie możesz mnie zmienić. Nie możesz mnie zmienić. Nie możesz mnie zmienić. Nie możesz mnie zmienić. Wychodzę z domu, idę przed klub. Chodzę na salę, na szyi mam lód. Wpada mi w oko jedna z tych dup. Robię muzykę, co trafia do głów. Wychodzę z domu, idę przed klub. Chodzę na salę, na szyi mam lód. Wpada mi w oko jedna z tych dup. Robię muzykę, co trafia do głów. Siedzę na sofie i nie wiem, co robię. Miliony myśli pierdoli się w głowie. Nie zapominaj, mam masa w rękawie. O dzisiaj myślę już tylko o sobie. Jebać byłem, w szczególności Paulinę. Nie dziękuję za tę chwilę, bo się kurwa pomyliłem. Wychodzę z domu, idę przed klub. Chodzę na salę, na szyi mam lód. Pada mi w oko jedna z tych dup. Robię muzykę, co trafia do głów. Wychodzę z domu, idę przed klub. Chodzę na salę, na szyi mam lód. Pada mi w oko jedna z tych dup. Robię muzykę, co trafia do głów. Trafia do głów.